Polska gospodarka znowu pozytywnie zaskoczyła. Zdaniem Martyny Mroczek-Kowalik z Onet Biznes dane o P K B to zysk tego tygodnia.
Według wstępnych szacunków G U S-u w trzecim kwartale tego roku P K B wzrosło o trzy i trzy dziesiąte procent w porównaniu do ubiegłego roku. Na ten wzrost prawdopodobnie złożyła się przede wszystkim konsumpcja prywatna.
I choć zdaniem Krzysztofa Berendy z R M F F M to również najważniejsza pozytywna informacja tego tygodnia, wskazuje on na jeszcze inne przyczyny.
GUS nieco zmienił metodologię, czyli zaczął wliczać te mniej chlubne sektory naszej gospodarki, takie jak prostytucja, takie jak narkotyki, e, takie jak przemyt na przykład papierosów. No ale też znaczenie ma to, e, że mamy chociażby wybory samorządowe i wszędzie dookoła się nagle buduje, ruszyły bardzo mocno teraz te inwestycje e, samorządowe, inwestycje publiczne, chociażby widzimy to z tyłu, że mamy budowę metra, no wszędzie jak sami patrzymy to na naszych osiedlach, nagle chodniki się układają, nagle drogi są remontowane i to też ma bardzo duże znaczenie dla gospodarki.
Według Ernesta Bodziucha z Polsatu zyskiem tygodnia są informacje płynące z corocznego raportu Deloitte. Polacy wydadzą w tym roku na święta o trzynaście procent więcej.
trzynaście procent to jest naprawdę bardzo duży wzrost w stosunku do zeszłego roku. Łącznie na organizację świąt i prezenty tysiąc sto sześćdziesiąt na rodzinę. To jest pokaźna suma, która pokazuje, że sytuacja polskich rodzin, taka finansowa, naprawdę poprawiła się w stosunku do zeszłego roku.
Tymczasem stratą tygodnia jest ostatni odczyt inflacji, a raczej deflacji, co oznacza, że w Polsce ceny spadają.
Ja wiem, że niektórzy mogą się cieszyć, że ceny spadają, że sześćdziesiątych, że realnie nasze pensje są więcej warte, ale deflacja dla gospodarki oznacza taki zaciągnięty hamulec ręczny. A skoro mamy deflację, mieliśmy deflację, to pewnie będziemy ją mieli w najbliższym czasie, a to oznacza, że zbyt szybko nie będziemy się rozwijać.
To oznacza również, że przedsiębiorcy będą mieli mniej pieniędzy.
No bo jeżeli nie będziemy kupować ich dóbr, no to u nich nie będzie tej gotówki, a to oznacza, że oni mogą zacząć zwalniać ludzi na przykład, tak? I to może być e, duży kłopot. Deflacja to też problem dla ministra finansów, no bo to będzie oznaczało mniejsze wpływy podatkowe, a jeżeli ministrowi finansów brakuje pieniędzy, no to wiadomo, gdzie będzie ich szukał, w kieszeniach i to raczej nie swoich, a także naszych, więc też nas to może zaboleć. Oczywiście, jeżeli deflacja potrwa nieco dłużej.
Strata to również trzydzieści milionów złotych, jakie w ciągu czterech lat samorząd województwa podkarpackiego wypłaci Ryanairowi za tak zwaną promocję regionu.
Jest to kwota o sześć milionów wyższa niż umowa na poprzednie cztery lata. Chodzi o to, że przewoźnik w zamian za te pieniądze zobowiązuje się oficjalnie do promocji województwa, między innymi w gazetce pokładowej czy też na swojej stronie internetowej. Przewoźnik jest zadowolony, bo dostaje mnóstwo pieniędzy. Samorządowcy są zadowoleni, bo ich lotniska w ten sposób działają. Pytanie tylko, czy warto wydawać tyle pieniędzy z kieszeni podatników na tego typu działania.
Ale to ocenią już w najbliższą niedzielę wyborcy.